Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj będę mówić o sprawie związanej z wypadkiem lotniczym. Tego typu historie pojawiały się już na moim kanale, jednak każda z nich jest wyjątkowa i całkowicie unikatowa. Nie ma dwóch takich samych przypadków. Przyznam, że dla mnie takie historie są wyjątkowo ciekawe, ponieważ są to prawdziwe sprawy, w których ludzie dosłownie oszukali przeznaczenie. Zanim jednak przejdę do opowiedzenia historii Bai Bakari, ponieważ to właśnie o niej będę dzisiaj mówić, chciałabym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które przez ostatnie prawie 2 lata wspierały mój kanał na Patronite. Dzięki Wam mogłam pozwolić sobie na zakup nowego sprzętu, nowego aparatu, obiektywu oraz mikrofonu i właśnie dzisiejszy odcinek jest pierwszym nagrywanym tym nowym sprzętem. Mam nadzieję, że jakość dźwięku i obrazu jest lepsza i sprawi, że oglądanie tych filmów będzie przyjemne. Oczywiście na tyle, na ile może być słuchanie o tak strasznych i często tragicznych historiach. Jeśli chcielibyście wiedzieć, na jaki sprzęt dokładnie się zdecydowałam, dlatego że na przykład sami nagrywacie filmy, albo jeśli jesteście patronami i chcielibyście dowiedzieć, na co dokładnie poszły te środki, to listę wszystkiego, co zakupiłam i czego aktualnie używam, zostawię w opisie. A teraz jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i przechodzę już do tematu dzisiejszego filmu. Baja Bakari urodziła się 15 sierpnia 1996 roku w miejscowości Evry w departamencie Essonne we Francji na przedmieściach Paryża. Jej rodzicami byli Kassim Bakari i Aziza Abodo. Para wyemigrowała do Francji z Komorów, wyspiarskiego państwa we wschodniej Afryce, znajdującego się pomiędzy północną częścią Madagaskaru a północno-wschodnią częścią Mozambiku. Baja była najstarszą córką pary. Miała jeszcze trójkę młodszego rodzeństwa, dwóch braci, Badru i Badawi oraz siostrę Badian. Ojciec pracował jako woźny, a matka zajmowała się domem i dziećmi. Rodzina nie podróżowała do Związku Komorów często, ponieważ była to wyprawa, którą trzeba było planować przez wiele miesięcy. Tylko co kilka lat odwiedzali mieszkających tam członków rodziny. Jedna z takich podróży została zaplanowana na czerwiec 2009 roku. Tym razem polecieć miały 13-letnia Bahia wraz ze swoją matką Azizą.
Dziewczyna do tej pory tylko 2 razy była z rodzicami w ojczyźnie i niewiele pamiętała z tych wyjazdów. Wiedziała jednak, że zawsze przygotowania są bardzo ekscytujące dla jej rodziny i nie tylko. Tam, gdzie mieszkali we Francji, wielu sąsiadów również pochodziło z Komorów i gdy rozchodziły się wieści, że ktoś jedzie na wyspy w czasie wakacji na przykład, to wtedy wiele osób zgłaszało się, żeby przekazać swoim bliskim pamiątki czy listy. Matka i córka dużo wcześniej zakupiły już bilety na lot z Paryża jemeńskimi liniami lotniczymi Jemenia. Ten lot był przesiadkowy. Pierwsza część odbywała się z Paryża do Sany, stolicy Jemenu, a następnie miały przesiąść się do kolejnego samolotu i polecieć na archipelag Komory z przystankiem w Dżibuti, na wschodzie Afryki. Pierwszy lot miał numer 749, a kolejny 626. Końcowym przystankiem miał być port lotniczy Moroni imienia księcia Saida Ibrahima, czyli międzynarodowe lotnisko położone w mieście Moroni na wyspie Wielki Komor. Jest to największy port lotniczy właśnie na Komorach. 30 września 2009 roku Aziza i Baja dotarły na lotnisko, gotowe na wielogodzinną podróż. Pierwsza jej część przebiegła całkowicie zgodnie z planem. O czasie zeszły z pokładu Airbusa A330-200 w Jemenie. Tam musiały przejść na inną część lotniska i odnaleźć kolejny samolot, Airbusa A310-324. Na tym etapie miała dołączyć do nich również ciotka, ale kobieta ostatecznie zdecydowała się na wybór późniejszego lotu organizowanego przez inne linie lotnicze. Wkrótce miało okazać się, że to najlepsza decyzja, jaką podjęła w życiu. Na tym etapie jednak nikt nie mógł przewidzieć, że Bahi, jej matce i pozostałym pasażerom nie będzie dane bezpiecznie dotrzeć do celu. W oczekiwaniu na lot kobiety słuchały radia i tam podawane były najnowsze wiadomości. Między innymi pojawiły się wzmianki o katastrofie lotniczej, która miała miejsce miesiąc wcześniej. Był to wypadek samolotu pasażerskiego linii Air France lecącego z Rio de Janeiro w Brazylii do Paryża we Francji. Do wypadku doszło w nocy z 31 maja na 1 czerwca 2009 roku. Nie ocalał nikt spośród pasażerów i załogi. Takie wieści dla trzynastolatki były stresujące. Do tej pory nie miała jakiegoś wyjątkowego lęku przed lataniem, choć nie należało to do jej ulubionych czynności, jednak ten reportaż zdecydowanie działał na wyobraźnię. Aziza starała się uspokoić córkę, tłumacząc, że wypadki lotnicze mają miejsce wyjątkowo rzadko i tak na dobrą sprawę to właśnie samoloty są najbezpieczniejszymi środkami transportu. Wkrótce kobiety ponownie wsiadły na pokład i rozpoczęły ostatnią część swojej podróży.
Matka i córka początkowo nie miały siedzieć obok siebie, tylko w sąsiednich rzędach, ale za zgodą stewardessy oraz mężczyzny, który zajmował miejsce obok Azizy, trzynastolatka mogła przesiąść się i usiąść obok matki na siedzeniu przy oknie. Baja wspomina, że na pokładzie panowała typowa, niespokojna atmosfera, gdy padł komunikat, że niedługo rozpocznie się zniżanie do lądowania. Kilku osobom udało się zdrzemnąć podczas lotu. Wśród nich była matka dziewczyny, Aziza. Trzynastolatce nie było dane się zrelaksować, ponieważ za nią siedział mały chłopiec, który udawał, że gra w piłkę nożną, kopiąc w tył jej fotela. Pasażerowie ostatni raz ustawili się w kolejce do toalety, żeby zdążyć przed komunikatem kapitana o konieczności zapięcia pasów. W Moroni mieli znaleźć się już kilkanaście minut później, ale nagle rozległ się niespodziewany i głośny huk. Wszystko działo się bardzo szybko. Nastąpił wstrząs, później zwarcie i zapanowała całkowita ciemność. Był wtedy środek nocy czasu lokalnego, około 1:55 i gdy zgasły wszystkie światła oświetlające wnętrze samolotu, pasażerowie byli zdezorientowani i przerażeni. Byli uwięzieni w metalowej puszce zawieszonej w powietrzu. Zupełnie nie mieli kontroli nad tym, co nastąpi później. Rozległy się głośne krzyki, gdy maszyna zaczęła spadać w stronę ziemi. Znajdowali się wtedy nad Oceanem Indyjskim i wkrótce samolot miał roztrzaskać się o powierzchnię wody. Bachia pamięta, że w momencie wstrząsu nie miała zapiętych pasów. Próbowała zrobić to później, ale nie była w stanie, ponieważ wszystko dookoła wirowało. Spojrzała na matkę i zauważyła, że Aziza jest wyjątkowo spokojna. Widać było, że w jej oczach był strach, jednak nie chciała przekazywać go córce i chciała ją jak najbardziej uspokoić. Bachia pamięta, że w pewnym momencie poczuła, jakby poraził ją prąd i nie mogła ruszać nogami. Następnie straciła przytomność. Następne, co pamięta, to jak ocknęła się już w wodzie. Podobno w pierwszej chwili myślała, że ona jako jedyna wypadła z samolotu, który poleciał dalej. Myślała, że tak stało się, ponieważ nie zapięła pasów i za mocno opierała się o okna i je wyłamała. Przeszło jej nawet przez myśl, że jej matka będzie na nią wściekła. Dopiero po kilku minutach, gdy doszła do siebie, zobaczyła, że dookoła pływają bagaże i fragmenty samolotu i przypomniała sobie awarię i wszystko, co się stało. Cała powierzchnia wody dookoła była pokryta paliwem lotniczym, które paliło jej gardło, płuca i żołądek. Dziewczyna kolejne godziny pamięta jak przez mgłę, ponieważ co chwilę odzyskiwała i traciła przytomność. Pamięta, że gdy po raz pierwszy się ocknęła, w oddali słyszała głosy innych osób i nawet podjęła próbę popłynięcia w tamtą stronę, ale okazało się to zbyt dużym wysiłkiem. Uznała, że najlepszą opcją będzie zostanie dokładnie w tym miejscu, w którym jest i trzymanie się fragmentu, dzięki któremu utrzymywała się na powierzchni.
Cały czas analizowała to, co się stało, szukała wzrokiem matki, ale nigdzie jej nie widziała. Myślała także o swoim ojcu i rodzeństwie, co pomyślą, gdy usłyszą o tym, że miał miejsce wypadek. Myślała także o tym, w jaki sposób zostanie to przedstawione w telewizji i radio. Czy będzie to brzmiało tak samo, jak ten reportaż, którego słuchała niedługo przed odlotem. Do wypadku doszło około 14 km na północ od wybrzeża wyspy Wielki Komor, czyli największej w archipelagu Komorów i celu podróży samolotu. Od momentu katastrofy minęło już kilka godzin, ale jedyne, co dziewczyna mogła robić, to utrzymywać się na powierzchni i czekać na ratunek. Po kilku godzinach zorientowała się, że została zupełnie sama. Głosy, które słyszała w oddali, ucichły. Resztę nocy spędziła dryfując na powierzchni, bez jedzenia ani wody. W pewnym momencie w oddali zobaczyła nawet statek, ale był zbyt daleko, żeby ją zauważyć. Wkrótce wieści na temat katastrofy dotarły do rządu Komorów i wzmianki na temat wypadku zaczęły pojawiać się w międzynarodowych mediach. Rząd wiedział, że do akcji poszukiwawczej konieczne będzie wykorzystanie łodzi oraz samolotów. Nie dysponowali odpowiednim sprzętem, dlatego zaapelowano do wszystkich właścicieli komercyjnych i prywatnych statków, żeby pomóc w poszukiwaniach. Nad miejscem katastrofy zaczęły wkrótce krążyć samoloty poszukiwawcze. Nikt z ratowników nie sądził, że uda się odnaleźć kogokolwiek, kto przeżył. Wśród odłamków trudno było namierzyć jakiegokolwiek człowieka i za każdym razem, gdy to się udawało, okazywało się, że dla tej osoby na ratunek jest już niestety za późno. Z każdą minutą poszukiwania były coraz trudniejsze. Prądy i fale powodowały rozpływanie się fragmentów samolotu na boki i powiększały obszar konieczny do sprawdzenia. Około godziny 11 następnego dnia, czyli 9 godzin po katastrofie, statek o nazwie Sima Con 2, który na co dzień zajmował się przewozem pasażerów między Komorami a Madagaskarem, dotarł na miejsce katastrofy. Moment uratowania Bai Bakari miał wkrótce nastąpić, ale nie obył się bez poważnych problemów. Po tym, jak dziewczyna zobaczyła, że w jej stronę płynie statek, chciała zwrócić uwagę ratowników i podpłynąć w ich stronę. Puściła więc fragment wraku, który trzymała przez całą noc. Okazało się jednak, że ma zbyt mało sił i fale są zbyt silne. Jedna z nich wciągnęła trzynastolatkę pod wodę. Sytuacja wydawała się dramatyczna. Na szczęście dziewczyna już wcześniej została zauważona przez ratowników. Jeden z nich, marynarz, zdecydował się wskoczyć do wody i wyłowić dziewczynę. Przyciągnął ją do łodzi i dwójka została wciągnięta na pokład.
Tam Bahię owinięto kocem i podano jej do picia ciepły napój. Około godziny 19:25 statek dobił do portu w Moroni i dziewczyna została przetransportowana do szpitala. Nie był to oczywiście koniec całej akcji ratunkowej. Odnalezienie ocalałej pasażerki dało wszystkim zastrzyk nadziei. W akcji pomagali nawet lokalni mieszkańcy pływający wokół miejsca wypadku na swoich prywatnych łodziach. Jak można się domyślać, stan dziewczyny był słaby. Była jednak przytomna i nawet pytała ratowników o matkę. Wtedy dostała informację, że kobieta również została wyłowiona i że płynie do brzegu innym statkiem. Nie było czasu na dodatkowe pytania, ale nastolatka dostała nadzieję, że Aziza miała równie dużo szczęścia. Po przyjeździe do placówki Bahia natychmiast została zabrana na badania. Miała rany na rękach, nogach oraz na twarzy. Dodatkowo przez godziny, które spędziła w wodzie, zdążyła nałykać się paliwa i substancja jak najszybciej musiała zostać usunięta z jej organizmu. Potem, gdy lekarze wykonali wszystkie najpilniejsze zabiegi, dziewczyna wreszcie mogła odpocząć i zasnęła w szpitalnym łóżku. Gdy ocknęła się następnego dnia, od razu zaczęła pytać o matkę. Tym razem dostała jednak prawdziwą odpowiedź. Azizy nie udało się odnaleźć i na tym etapie nie było już wątpliwości, że kobieta nie przeżyła wypadku. Wieści o tym, co się stało, trafiły do francuskich mediów około 2 godziny po tym, gdy samolot zniknął z radarów i spadł do oceanu. Rano ojciec Bahi przygotowywał się do pracy i w pewnym momencie otrzymał telefon od przyjaciółki rodziny z pytaniem, czy słyszał w wiadomościach o tym, co się stało. Wtedy jeszcze mężczyzna nic nie wiedział i nie wiedział, jak ogromny szok go czeka. Wszystkie stacje telewizyjne zaczęły donosić o tragedii lotu Jemenia numer 626. Jego pierwszą myślą było, że już nigdy nie zobaczy żony i córki. Z takim właśnie przeświadczeniem mężczyzna przeżył cały kolejny dzień. Informacje na temat losu pasażerów były zdawkowe i niepotwierdzone, jednak wszystko wskazywało na to, że nie będą to pozytywne wieści. Na pokładzie samolotu znajdowały się wtedy 153 osoby, głównie Francuzi, w tym 11 członków załogi. Dopiero następnego dnia po południu Kassim Bakari, ojciec Bahi, otrzymał telefon od swojego przyjaciela pracującego w wojsku, który jako pierwszy poinformował go o tym, że wypadek przeżyła jedna osoba i że była to właśnie jego nastoletnia córka.
Jeszcze tego samego dnia trzynastolatka została przetransportowana odrzutowcem francuskiego rządu z powrotem do ojczyzny i trafiła do lokalnego szpitala we wschodnim Paryżu. Wtedy mogła wreszcie spotkać się z rodziną i ten moment był o tyle wyjątkowy, że to, że w ogóle mogło do niego dojść, to był prawdziwy cud. Lekarze stwierdzili, że trzynastolatka miała ogromne szczęście, ponieważ miała złamaną miednicę, obojczyk, oparzenia kolan, skaleczenia, siniaki i była skrajnie wyczerpana. Ratunek przyszedł dosłownie w ostatniej chwili. Jedną z pierwszych osób, które odwiedziły dziewczynę w szpitalu, był ówczesny francuski prezydent Nicolas Sarkozy. Przez kolejne 2 tygodnie Bahia była poddawana licznym zabiegom i musiała przejść kilka operacji. Po 3 tygodniach udało jej się wrócić do zdrowia na tyle, że została wypisana do domu. W tym czasie miało również miejsce śledztwo mające na celu ustalenie przyczyn katastrofy. Ostatecznie eksperci stwierdzili, że powodem był błąd pilota wynikający z nieprawidłowej reakcji na ostrzeżenia o bliskości ziemi oraz o przeciążeniu. 6 lipca 2009 roku odbyła się uroczystość upamiętniająca ofiary wypadku. Prezydent Komorów ogłosił wtedy miesiąc żałoby narodowej oraz przyznał nagrodę za odwagę marynarzowi, który uratował życie Bahi. Ten mężczyzna nazywał się Libuna Selemani Matrafi. Dzisiaj dziewczyna ma 24 lata i przyznam, że gdy czytałam o tej sprawie, to cały czas wyobrażałam sobie siebie na jej miejscu, ponieważ jesteśmy dokładnie w tym samym wieku. Bahia jest ode mnie zaledwie 2 miesiące starsza i wiem, że w 2009 roku kilkukrotnie latałam samolotem z rodzicami i nie potrafię sobie nawet wyobrazić, że miałoby mnie spotkać coś tak strasznego. Nie wiem także, czy umiałabym zachować się tak samo jak ona, zachować spokój i mieć tak ogromną wolę przetrwania. Ostatecznie dziewczyna wróciła do szkoły. Udało jej się skończyć szkołę średnią i pójść na studia. Wybrała kierunek zarządzanie nieruchomościami. Oczywiście wielokrotnie podkreślała w wywiadach, że bardzo tęskni za mamą i momentami, mimo upływu lat, trudno jest jej się pogodzić z tym, co się stało. Zdarza jej się niechcący wrócić myślami do tamtego strasznego dnia i nigdy nie przestanie to wywoływać u niej bardzo silnych, negatywnych emocji. Mimo traumy, którą przeżyła, o dziwo, dziewczyna nie obawia się latania samolotami. Robi to stosunkowo często i także za każdym razem wyszukuje te osoby, które się boją, podchodzi do nich, rozmawia z nimi i próbuje pocieszyć. Widać, że te wszystkie traumatyczne doświadczenia bardzo wzmocniły ją emocjonalnie.
Bahia jest także muzułmanką i wiara zawsze odgrywała i odgrywa ważną rolę w jej życiu. Podobno tam dużą rolę przywiązuje się do przeznaczenia. I dziewczyna podkreślała w wywiadach, że uważa, że to, co się stało, to nie był wynik przypadku czy zwykły cud, a właśnie przeznaczenie. Że tak to wszystko miało się potoczyć i zostało zaplanowane już dużo wcześniej. Kilka lat po tej katastrofie z dziewczyną skontaktował się mężczyzna, który ją uratował, ten marynarz, który wskoczył do wody, żeby ją wyłowić. Dziewczyna wtedy po raz pierwszy poleciała na Komory od czasu tej katastrofy i miała okazję spotkać się z tym mężczyzną i osobiście podziękować mu za to, że uratował jej życie. W styczniu 2010 roku dziewczyna wydała książkę pod tytułem Jestem Bahia, cudowna dziewczyna, która została przetłumaczona między innymi na język polski i jej tytuł brzmi Cudownie ocalona. Opisane są tam wspomnienia Bahii z najgorszego dnia jej życia. Ujawnia w niej między innymi, co dokładnie myślała w trakcie i po katastrofie. Podobno po wydaniu tej książki zgłosił się do niej sam reżyser Steven Spielberg i zaproponował stworzenie filmu na podstawie jej wspomnień, ale dziewczyna odmówiła, ponieważ uznała, że będzie to zbyt przerażające. I to jest już koniec tej sprawy. Mam nadzieję, że ta historia była dla Was równie przejmująca jak dla mnie. Muszę przyznać, że zawsze, gdy czytam o takich przypadkach, to wywołuje to u mnie silne emocje. Chyba nigdy takie sprawy nie przestaną być dla mnie szokujące i niewiarygodne. Jeśli słyszeliście jeszcze o podobnych sprawach, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Jak również jeśli macie propozycje, o jakim innym typie spraw mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!